W małżeństwie i rodzinie. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie wszystkich witam na naszym spotkaniu. Jeszcze raz serdecznie witam, może teraz będzie lepiej mnie słychać. I serdecznie dziękuję za zaproszenie, za możliwość udziału w tej niezwykle bogatej w treści doświadczenia praktyczne naszej tutaj konferencji. Chciałabym niewielką chwilę poświęcić na takiej tematyce przebaczenia, która wydawałoby się, że jest tematyką bardzo znaną. Natomiast myślę, że dzisiaj problem tkwi w tym, że tak na dobrą sprawę nie wiemy do końca, czym jest przebaczenie i jak sobie poradzić z przejściem przez proces przebaczenia, by stać się człowiekiem wolnym, to znaczy zwycięzcą, a nie ofiarą na skutek bardzo trudnych, często bardzo trudnych do zniesienia i przejścia przez życie sytuacji życiowych. Tak jak powiedziałam, wiele można by mówić na temat przebaczenia, czy to w kontekście różnych tradycji narodowych, patriotycznych, społecznych, czy nawet rodzinnych. Chciałabym konkretnie przytoczyć przykłady życia i chciałabym, aby świadectwo czy historia tych osób pomogły zrozumieć, czym tak na dobrą sprawę jest przebaczenie i czy jest ono możliwe. Marianna Popiełuszko to zapewne wszystkim znana Matka Świętego. Na słowa papieża, naszego Jana Pawła Wielkiego, powiedziała: Matko, wydałaś na świat wielkiego syna, odpowiedziała z niezwykłą dla siebie skromnością: to nie ja wydałam na świat, ale to Bóg dał go przeze mnie światu. Taka właśnie była, wielkiej wiary w Boga, niezwykle mądra w swojej prostocie pani Marianna. Nie przypisywała sobie żadnych zasług za wydanie na świat syna i wychowanie go na wielkiego. Razem z mężem tworzyli kochającą rodzinę. Wychowali 5 dzieci, a jedynego Alka, bo tak na księdza Jerzego mówiono w domu, przyszłego świętego. Modliłam się, żeby być matką kapłana. I już wtedy, gdy nosiłam go w swoim łonie, oddałam na wieczystą własność Matce Bożej, wspominała pani Marianna. Gdy 25 lat później ukochany syn otrzymał święcenia kapłańskie z rąk dziś błogosławionego księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, powiedziała, że był to jeden z najpiękniejszych i najszczęśliwszych dni w jej życiu.
Razem z mężem prowadzili gospodarstwo. Pracy jak zwykle było wiele, ale to matka głównie dbała o wychowanie dzieci. Najważniejszy był Bóg i modlitwa. I tak jak niemalże przy każdej sposobności powtarzała, jeżeli Bóg na pierwszym miejscu, to i wszystko będzie na swoim miejscu. Oprócz pobożności wpajała dzieciom od małego tradycje rodzinne, pamięć historyczną, nawyk do pracy i to, co dzisiaj jest bardzo ważne, uczciwość i poszanowanie drugiego człowieka. Niewątpliwie postawa pani Marianny, jej osobowość i starania matki miały olbrzymi wpływ na przyszłego duchowego przywódcę narodu. O porwaniu księdza Jerzego pani Marianna dowiedziała się z telewizji. Dla rodziny był to bardzo trudny czas wyczekiwania na trudne wieści, ale był to czas przepełniony modlitwą. Bezgranicznie ufała opatrzności Bożej. Kiedyś w rozmowie z jednym kapłanem powiedziała, że być może stanie coś się z moim synem, ale i tak wiem, że Pan Bóg wyprowadzi z tego dobro, którego ja na ten moment nie rozumiem. W dniu ogłoszenia śmierci księdza Jerzego państwo Popiełuszko przybyli do kościoła świętego Stanisława Kostki w Warszawie i w trakcie mszy, po odmówieniu Ojcze Nasz, pani Popiełuszko stanęła twarzą do zgromadzonych w kościele ludzi i powiedziała stanowczym głosem: przepraszam. Wielokrotnie wracała do tego zdarzenia i powiedziała, że przebaczenie to nie jej zasługa, ale działanie Ducha Świętego. Mówiła, Bóg nie chce śmierci grzesznika, chce, aby żył i nawrócił się. Śmierć księdza Jerzego była dla matki, tak jak mówiła, kamień, który ciąży do samego nieba. Ból, który po ludzku jest nie do zniesienia. Ale była święcie przekonana, że to, co robił jej syn, było przede wszystkim odważne, ale było słuszne, potrzebne i mądre. Swoje cierpienia łączyła z cierpieniem Maryi. I to ona w dniu beatyfikacji niosła relikwie własnego syna. Po beatyfikacji powiedziała, że czuje się spełniona i spokojna. Wraz z synem dojrzewała do roli matki męczennika. Drobna, krucha, ale silna duchem. Dziękowała Bogu za każdy dzień. Od zawsze wiedziała, że nie da się przeżyć życia ani bez krzyża, ani bez cierpienia. Dziś możemy żyć jedynie nadzieją, że pewnego dnia pani Marianna Popiełuszko zostanie wyniesiona na ołtarze.
Immaculée Ilibagiza to misjonarka z Rwandy, pochodząca z plemienia Tutsi. Wychowała się w kraju bliskim jej sercu, zwanym krajem kwitnącej wiśni, w otoczeniu kochającej rodziny. Kiedy w 1994 roku Rwanda pogrążyła się w morzu krwawego ludobójstwa, cały świat Immaculée legł w gruzach. Rodzina w brutalny sposób została zamordowana. Immaculée cudem przeżyła przez 91 dni wraz z kilkoma innymi kobietami ukrywała się w maleńkiej łazience w domu miejscowego pastora, który pochodził z wrogiego plemienia Hutu. W ścisku, w milczeniu i wielkim strachu słuchała głosu morderców, którzy non-stop poszukiwali dziewczyny. Byli to dawni przyjaciele, znajomi, sąsiedzi, którzy jeszcze nie tak dawno witali ją serdecznie, zapraszali do własnych domów, a teraz przeczesywali dom z włóczniami i maczetami, wykrzykując imię. To właśnie podczas tych długich godzin spędzonych w niewypowiedzianej trwodze Immaculée odkryła moc modlitwy. Modląc się codziennie, nabierała coraz więcej sił wewnętrznych. Odkrywała Boga i nawiązywała z Nim trwałą relację. Znikał strach. Znikała nienawiść do tych, którzy byli przyczyną jej ogromnego bólu i cierpienia. I to tutaj, w tych bardzo trudnych warunkach, uczyła się bezwarunkowej miłości. Miłości tak mocnej, że po latach mogła odszukać zabójców swoich najbliższych i z głębi serca im przebaczyć. Zdobyła się, po ludzku mówiąc, na gest miłosierdzia. Nie było łatwo. Wprawiło to wydarzenie nie tylko w zdumienie samego oprawcę, ale również świadków całego wydarzenia. Immaculée tak powiedziała o sobie. Bóg ocalił moją chorą duszę, uratował moje życie w jakimś celu. Ocalił mnie, bym mówiła innym o mojej historii, bym ukazywała leczącą siłę miłości i przebaczenia mordercom. Tak bardzo, jak tylko to jest możliwe. Dziś Immaculée znana jest z tego, że niesie właśnie pomoc ofiarom ludobójstwa i wojny. I gdziekolwiek się znajduje i gdziekolwiek naucza, to powtarza, że każdy człowiek, bez względu na to, jaką rolę pełni w społeczeństwie, bez względu na to, jakie ma wykształcenie, może zdobyć się na przebaczenie tym, którzy go zranili. I nieważne, jak wielkie jest to zranienie, nieważne, jak wielka jest ta rana.
Chciałabym przytoczyć jeszcze jedno świadectwo Tima Guenarda. Jest to szczególnie ulubiona moja postać, który opisał swoje świadectwo życia w książce pod tytułem Silniejszy od nienawiści. Jest to wstrząsająca historia człowieka, który wyzwolił się z zaklętego kręgu przemocy i nienawiści. W wieku 4 lat, niespełna 4 lat, porzucony przez matkę, a w dzieciństwie tak bardzo katowany przez ojca, że gdyby nie olbrzymia miłość i uzdrowienie Boże, nie byłby w stanie odzyskać władzy w nogach. Do 16 roku życia był analfabetą, trafił do poprawczaka. Natomiast jako człowiek dorosły trafił do wspólnoty osób niepełnosprawnych i nie mając żadnego wykształcenia, tak jak wspomniałam, nie umiejąc ani czytać, ani pisać, zdobył się na zdobycie najprostszego zawodu. Mianowicie sławę i pieniądze przyniosła mu kariera zawodowego boksera. Jedynym jego pragnieniem i marzeniem było to, aby jednym ciosem ręki zabić własnego ojca. Nienawiść do ojca była tak silna, że nadawała sens jego ówczesnemu życiu. I wydawałoby się, że pod maską twardego, pozbawionego uczuć mężczyzny nie możemy się spodziewać niczego dobrego. A okazało się, że kryła się olbrzymia miłość, tęsknota za prawdziwą rodziną, za ludźmi, którym mógłby okazać to, co najgłębiej ma skryte w swoim sercu, a więc olbrzymie pokłady miłości. Wola życia i niegasnąca nadzieja spowodowały, że przyciągał ludzi o dobrym sercu. Spotkał na swoim drodze, dzisiaj możemy śmiało powiedzieć, świętych. Świętą Matkę Teresę z Kalkuty, świętego Jana Pawła Wielkiego. Miał też kontakt z mistyczką Martą Robin i te osoby również wyryły niesamowite piętno na życiu Tima Guenarda. Te wydarzenia i spotkania, które miały miejsce w jego życiu, spowodowały, że miłość przezwyciężyła nienawiść. Przebaczenie rodzicom wyzwoliło go i otworzyło drogę do szczęśliwego i spełnionego życia. Dzisiaj jest osobą głęboko wierzącą. Daje świadectwo, że człowiek może wyzwolić się z mocy uzależnień, ze złego środowiska, a zdając się na Boga i przebaczając tym, którzy go krzywdzili, jest w stanie zrobić to w pełni.
Dziś ma kochającą rodzinę, żonę, czwórkę dzieci oraz wnuki. Uwielbia przyrodę i zwierzęta. A z miłości do młodych ludzi zajmuje się resocjalizacją młodzieży. Wybudował kilka domów, by przyciągnąć tych młodych zagubionych, podobnie jak kiedyś on, i pokierować ich życiem. I możemy sobie zadać pytanie, czym tak na dobrą sprawę jest przebaczenie? Bardzo tutaj wydaje się potrzebne rozgraniczenie między tym, co rozumiemy przez przebaczenie, a tym, co jest pojednaniem. Przebaczenie jest bezwarunkowe, jest decyzją podjętą w sercu, jest aktem woli, to jest nasza decyzja. I nie możemy, nie musimy tym dzielić się z innymi. Natomiast pojednanie wymaga współpracy obydwu stron, jest owocem wysiłku, pracy, porozumienia dwojga ludzi, tak zwanym podaniem rąk. Można więc powiedzieć, że przebaczenie nie jest niczym innym jak przede wszystkim darem ofiarowanym samemu sobie. I to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że nie tyle przebaczenie jest ważne dla osoby, która nas skrzywdziła, ale przebaczenie jest ważne dla nas, dla tych osób, które zostały skrzywdzone. Dlaczego? Bo przebaczenie uwalnia od nadmiernego przywiązania do przeszłości, a przede wszystkim od tego trudnego, negatywnego jej wymiaru. Skłania, otwiera nas na możliwość pełnego zaangażowania się, przeżywania tego, co tu i teraz, w odważne planowanie przyszłości, w nową jakość relacji z innymi ludźmi, właściwy stosunek do samego siebie. I tak jak na początku powiedziałam, postrzeganie siebie w kategorii zwycięzcy, osoby szczęśliwej i spełnionej. Często słyszy się słowa, że przebaczenie to jest zapomnienie. Absolutnie nie. Przebaczenie potrzebuje pamięci. I w pięknych słowach o przebaczeniu powiedział Jan Paweł II. Nie można wymazać przeszłości, udając, że nic się nie stało. Im bardziej traumatyczne wydarzenie, tym bardziej jesteśmy zobowiązani o nim pamiętać. Ale warunek, trzeba pamiętać dobrze. Bez przeszłości nie jesteśmy w stanie określić naszej tożsamości. Nasza przeszłość stanowi część naszej historii. Trzeba pamiętać dobrze, by doświadczenia zdobyte w przeszłości wykorzystać dla nas samych, dla innych, dla wspólnego dobra.
Bardzo ważnym elementem w procesie przebaczenia, to co już tutaj było wielokrotnie wspominane, jest uznanie własnej słabości. Jest to czynnik niezwykle ułatwiający i uświadamiający to, że każdy kiedyś komuś wyrządził krzywdę, w związku z tym sam wymaga wybaczenia. Odkrycie tej prawdy, że słabość jest wpisana w kondycję ludzką, też jest szalenie ważnym elementem procesu przebaczenia. Zdolność do dostrzeżenia pozytywnych cech w osobie krzywdziciela nie oznacza, że zgadzamy się na to, co robi krzywdziciel. Absolutnie nie. Nie zgadzamy się na zachowanie krzywdzące. Natomiast szanujemy każdego człowieka. Praca nad wejściem w proces przebaczenia jest niezwykle trudnym procesem, bo wymaga stanięcia w prawdzie. A stanięcie w prawdzie to wzięcie odpowiedzialności za swoje myśli, za swoje pragnienia, za swoje potrzeby i za swoje zachowania. Bardzo ważnym i niemalże ostatnim elementem w procesie przebaczenia są nasze emocje. Przebaczenie to nie emocje. Są one ważne, bo pozwalają nam być bardziej ludzkimi, ale emocje mają to do siebie, że pojawiają się wtedy, kiedy chcą i specjalnie nie mamy wpływu na nie. Natomiast to, co z naszej strony możemy zrobić, to przede wszystkim nie walczyć z nimi, ale pozwolić sobie, nie pozwolić sobie na działanie pod ich wpływem, ale pozwolić na to, że kiedy się pojawią, uświadomić sobie, co to są za emocje, nazwać i wypowiedzieć. Wypowiedzenie emocji ułatwia podjęcie działania pod wpływem rozumu, a nie emocji. Na podstawie własnych też doświadczeń i doświadczeń innych ludzi mogę śmiało powiedzieć, że przebaczenie jest najtrudniejszym procesem w życiu, który dokonuje się każdego człowieka, który przez większe czy mniejsze trudności przechodzi. Sama też przeszłam przez taką trudność. Bardzo długo nie mogłam pogodzić się ze śmiercią własnego dziecka, natomiast miłość Boga pozwoliła mi przejść przez etap przede wszystkim przebaczenia sobie i dziękować Panu Bogu za dar życia. W przepiękny sposób o przebaczeniu mówi Jan Paweł II. Nazywa przebaczenie jedną z najwznioślejszych form miłości, bo jest to miłość bezwarunkowa i bezinteresowna.
Taka miłość, która nie oczekuje odwzajemnienia, a jest udzielana wbrew rozumowym racjom sprawiedliwości. Jest to miłość, która wymaga odwagi, wyjścia poza własną sferę komfortu i dlatego jest zdolna ogarnąć nawet wrogów. Nie jest pozbawiona krzyża i cierpienia, ale jest piękna. I na zakończenie chciałam dodać, że wspaniałym efektem przejścia przez proces przebaczenia jest wdzięczność. I powiedziałam, że jest ona zarezerwowana dla każdego człowieka. Jest to jeden z, między innymi błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński bardzo często posługiwał właśnie się tym mottem, że wdzięczność to cecha ludzi z dobrego kruszcu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.